Sprawy <clears throat> samego samolotu, bo Was interesuje w tej chwili samolot, to tak jak powiedziałem, historia pojawienia się samolotu w Wieruszowie jest bardzo wesoła i taka, powiedzmy, trochę humorystyczna. Dlaczego? Dlatego, że wieruszowski samolot, popularnie zwany Litka, trafił do Wieruszowa we wrześniu 1968 roku. A skąd się wziął? Otóż stało się to za sprawą dwóch panów, dwóch osób, kierownika Wydziału Komunikacji pana Skoniecznego i przewodniczącego Rady Zakładowej w Urzędzie Miasta pana Franciszka Kowalczyka. Oczywiście oboje już w tej chwili nie żyją. Na prośbę Zarządu Okręgu Związków Zawodowych Pracowników Państwowych i Społecznych przepraszam, może jeszcze wcześniej, bo może powiedzmy tak, że ci dwaj panowie pojechali do Warszawy, ażeby kupić autobus. Autobus, który mieli zakupić na lotnisku na Okęciu w Warszawie. Tam, proszę was, w rozmowie z urzędnikami, z pilotami padło takie stwierdzenie: po co wam autobus, kupcie sobie samolot. No i proszę was, od słowa do słowa doszło do tego, że rzeczywiście doszło do zakupienia samolotu. Pomagał w tym zakupie jeszcze pilot, który był na terenie Okęcia, a mieszkaniec ówczesnego Podzamcza, dzisiejszego Wieruszowa, pan Długaszewski. Powiedzmy, po porozumieniu między Wieruszowem a Okęciem, na prośbę Zarządu Okręgu Związków Zawodowych Pracowników Państwowych i Społecznych, Naczelna Dyrekcja Lotu w Warszawie wyraziła zgodę na zakup tego samolotu. Samolot ten był samolotem bojowym. Oczywiście był on już w demobilu, ponieważ miał wymontowane wszystkie urządzenia służące do, powiedzmy, do strzelania, bombardowania i tak dalej. Został tylko kokpit z wszystkimi urządzeniami typu, prawda, nawigacji i tak dalej, kierownicą i tak dalej. Odbył się transport tego samolotu z Warszawy do Wieruszowa. Był on trochę trudny, ponieważ trzeba było samolot trochę zdemontować, to znaczy rozebrać skrzydła, Zdjąć tylny ogon, bo inaczej, powiedzmy, <clears throat> by się nie mieścił. Transport do Wieruszowa był nieco utrudniony, ponieważ po drodze, oczywiście ten samolot rozebrany był umieszczony na samochodach ciężarowych, był utrudniony z tego względu, że napotykano na linię wysokiego napięcia i na wiadukty, na mosty. Linię wysokiego napięcia umiano w ten sposób, że tyczkami izolowanymi podnoszono druty do góry i samolot przejeżdżał pod spodem. Natomiast trudniejsza była sprawa, kiedy trzeba było przejechać na przykład pod wiaduktem typu taki, jak jest na Podzamczu pod torem kolejowym. Bo okazało się, że czasami brakowało 2-3 centymetry, żeby się samolot zmieścił pod wiaduktem. Co wówczas robiono? Wypuszczano powietrze z kół, samochód pomaleńku przetaczał się pod wiaduktem, przejeżdżał na drugą stronę, pompowano koła i jechano dalej. I w ten sposób po prostu pokonywano te odcinki, które były trudne. Transport ten trwał 3 dni, towarzyszyła mu kronika filmowa i w tych latach, jak wiecie, no wy nie wiecie, bo jesteście młodzi, przed każdym filmem były puszczane kroniki filmowe i ta kronika była również puszczana przed filmami i ten fakt transportu samolotu z Warszawy do Wieruszowa oglądała cała Polska. Samolot został umieszczony na terenie dzisiaj nazywanego Zamczyskiem, na którym były jeszcze resztki Zamku Wieruszowskiego. Przez 3 lata praktycznie samolot stał za, powiedzmy, zrujnowanym zamkiem. Nie wiadomo było bardzo, co z tym samolotem zrobić. Dopiero kiedy Wieruszów przystąpił do konkursu na mistrza gospodarności, decyzją bardzo nieszczęśliwą zlikwidowano resztki zamku, wszystek gruz wywieziono z Wieruszowa na drogi, na utwardzanie, powiedzmy, brzegów rzeki Prosny i zostało tylko to, co dzisiaj widzimy na Zamczysku i oczywiście samolot, który został umieszczony na podwyższeniu. Ponieważ w okolicach Zamczyska za samolotem znajdowała się restauracja zamkowa, ówczesny zarząd gminnej spółdzielni postanowił wykorzystać samolot jako kawiarnię. Wewnątrz zamontowano stoliki, krzesła, foteliki, przystawiono schody, z którymi było wejście do tej kawiarni.
Każda rodzina z dziećmi przychodząca do kawiarni, do samolotu popularnie zwanego, po prostu siadała przy stolikach, zajmowała się zjadaniem ciastek czy też piciem kawy, natomiast dzieci siadały w kokpicie i udawały pilotów. No, trzeba z przykrością stwierdzić, że w czasie, kiedy samolot stał, powiedzmy, na terenie Zamczyska, był troszeczkę źle traktowany. Były próby włamania, niszczenia, trzeba go było zabezpieczać. Na podwyższeniu, tak jak go widzimy dzisiaj, stanął dopiero w roku 1972, wtedy, jak mówiłem, kiedy Wieruszów przystąpił do mistrza gospodarności. Tak jak powiedziałem, urządzona kawiarenka powodowała, że rodzice przychodzący z dziećmi przychodzili na kawę ciastka, a dzieci siadały w kokpicie i udawały, że są pilotami, że pilotują. Samolot stał się wielką atrakcją Wieruszowa, ponieważ praktycznie nie było rodziny w Wieruszowie, która nie wykonałaby sobie pamiątkowego zdjęcia przy samolocie. To była jedna sprawa. Dzisiaj jakbyśmy, powiedzmy, poszli po domach wieruszowiaków czy mieszkańców Wieruszowa, nawet na osiedlu Fabryczna czy gdziekolwiek indziej i zajrzeli w album, to na pewno znaleźlibyśmy zdjęcie, na którym rodzinka stoi przed samolotem. To była jedna sprawa. Druga sprawa. W tym czasie nie było obwodnicy Wieruszowa, czyli ósemki. Cały ruch odbywał się przez miasto, ulicą Warszawską, Wrocławską, przez Podzamcze w kierunku Kępna. Oczywiście przyjeżdżające osoby do Wieruszowa w jakichkolwiek innych sprawach, kiedy po załatwieniu spraw pytali się, gdzie się spotkamy, oczywiście było to przy samolocie. Czyli samolot był takim punktem, jak gdyby odniesienia dla wszystkich spraw, które się toczyły wokół Wieruszowa. Nawiasem mówiąc, potem powstało Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze PTTK, które tam zbudowało przystań, miało hotel i tam, prawda, na Zamczysku odbywały się różne imprezy. No potem, kiedy wybudowano obwodnicę Wieruszowa, to tutaj, powiedzmy, już mniej ludzi przejeżdżało przez Wieruszów koło samolotu, ale jeżeli dzisiaj rozmawiamy jeszcze z kimś, który, powiedzmy, kiedykolwiek był w Wieruszowie, gdzieś spoza terenu Wieruszowa i mówimy, że jesteśmy z Wieruszowa, aha, to tam, gdzie stał ten samolot. Powiem wam tylko, że w miejscowości Lutcza, to jest na Podkarpaciu, jak się jedzie z Rzeszowa do Krosna, w miejscowości Lutcza taki samolot właśnie jak ten nasz wieruszowski został wykorzystany, ale został przecięty na trzy części I te części zostały wmontowane w wybudowaną tam kawiarnię. Także gdybyście kiedyś tam jechali tą trasą, to możecie się zatrzymać właśnie w miejscowości Lutcza, w takim Antku, na takiej litce jak nasza, w takim samolocie.